Taką kiełbasę zrobię na święta. Teraz wersja próbna. Wykonałem ją z karkówki, schabu i boczku. Przyprawiłem mnóstwem przypraw. Sól, pieprz, czosnek, papryka ostra, ziele angielskie, gałka muszkatałowa, kumin, tymianek i cukier. Napełniłem osłonkę 28-30 mm. Wyszło mi 5 kg kiełbasy w jednym kawałku. Uwierzycie? Teraz tylko osuszyć, rozgrzać, wędzić w 60 stopniach i podpiekać w 100. Tak wyglądała po lekkim podsuszeniu. Pyszna i bardzo aromatyczna. Szczegóły wykonania? Wkrótce cały film na kanale Nomart. Serdecznie zapraszam.